Nie taki diabeł straszny, jak go malują. To prawda, on jest straszniejszy. Cytat Adam Pradela, ksiądz, który bardzo długo pełnił posługę egzorcysty archidiecezjalnego. Podaję imię i nazwisko, ponieważ słowa te on sam napisał i opublikował na portalu ewangelizacyjnym jezus kropka com kropka p l. To po pierwsze. Po drugie, na pewno nie miałby nic przeciwko temu. Po trzecie, znamy się i bardzo, bardzo lubimy, bardzo szanujemy. No i w ogóle chciałem go serdecznie stąd, czyli z tego mojego pola rzepaku, pozdrowić. A po co to mówię? Chciałbym wam coś opowiedzieć. Właśnie z księdzem Adamem rozmawialiśmy sobie pewnego wieczora, opowiadaliśmy o tym, co nam się w życiu udaje, co nam się tak troszkę może mniej udaje. Ja ogólnie z narzekania się spowiadam, więc nie narzekałem, tylko stwierdziłem fakt, że no, jeśli chodzi o robotę, to wszystko już potłumaczone, jakoś nowych zleceń za bardzo no, nie widać. No, bardzo nie lubię takich martwych momentów, kiedy właściwie nie wiadomo, co robić. No niby wiadomo, ale chłop potrzebuje mieć jakiś konkretny plan. Odtąd dotąd, tu będziesz orał, tu będziesz chodził na pole. O, tak zaorał, znaczy nie ja zaorałem, ale sąsiad zaorał. Potem sobie odpoczniesz, potem przetłumaczysz książkę, potem coś zjesz, potem pogadasz z ludźmi. Oczywiście życie rodzinne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A jak nie ma takiego konkretnego planu, to się wszystko rozłazi i to tak niby masz pełno czasu, a w sumie psińco zrobisz. No, to jest takie nasze powiedzonko. Takie psińco to jest takie tutaj nasze lokalne, jakbyście nie wiedzieli. Ja mieszkam na pograniczu Śląska Cieszyńskiego i Górnego Śląska. Choć bardziej się... A, w sumie nie o tym chciałem mówić. No, także... A Adam, ksiądz zresztą fantastyczny, zazwyczaj na tego typu hasła ma jeden tekst. No to będziemy się modlić. No i poszliśmy się modlić do kaplicy. W czasie Eucharystii była czytana Ewangelia, jak Jezus wyrzuca złego ducha z człowieka. I <laughs> co to jest demon? To jest pył, to jest nikt. No właśnie, nikt to jest imię demona, jedno z imion. A Jezus, święte imię Jezus, na Jego imię zegnie się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i każdy język może wyznać, że Jezus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Amen, słyszę? Tak, dziękuję. No, zakończyła się msza. Idziemy do siebie, tam do góry. No, może coś zrobimy do jedzenia, jakąś kolację. Dobra, idę tam się przygotować. Telefon. Halo, halo. Wydawnictwo Esprit, bo mamy taką książkę, czy pan by chciał przetłumaczyć? No proszę państwa, no pewnie, żebym chciał. No to my podeślemy tam P D F-a, pan sobie obejrzy. Tak, tak, oczywiście pan sobie obejrzy. I za, nie minęły chwilki trzy, P D F wylądował na mojej skrzynce. Pamiętniki amerykańskiego egzorcysty. Po pierwsze, ja jestem zabujany w Stanach Zjednoczonych. I to tak z, ze wzajemnością chyba. Po drugie, chciałem, modliłem się, dostałem. Alleluja! Thank you, Jesus! Po trzecie, to jest temat ważny. Egzorcyzmy, modlitwa o uwolnienie, o yy, sam egzorcyzm i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A pamiętacie, był taki moment w Polsce, kiedy był jakiś szał normalnie na egzorcystów. Aż się musiał episkopat wypowiedzieć i dobrze, że się wypowiedział, bo dlaczego? Pierwsza sprawa, nawet jeśli tej książki, którą teraz polecam, nie przeczytacie, bo jak was jakoś to tam nie, nie, nie interesuje, to nie musicie, ale to sobie zapamiętajcie, wszyscy proszę, sam sobie to zapamiętuję wielokrotnie. Kto przystępuje regularnie do Komunii Świętej, kto się spowiada, no to jest oczywiste, kto się modli, kto uczestniczy w Eucharystii, kto żyje życiem sakramentalnym i ma dobrą, zdrową relację z Jezusem, ten tematu szatana, a już na pewno jakiejś tam ło, y, akcji nigdy nie doświadczy. Jesteście wtedy po prostu bezpieczni. Problem zaczyna się wtedy, kiedy ktoś poprzez swoje jakieś tam różne ceregiele otwiera się troszkę na tą straszną, tragiczną i osobową rzeczywistość zła.
I ojciec Rossetti, amerykański egzorcysta, bardzo, bardzo doświadczony, jak to Amerykanin, stworzył bloga, w którym opisuje te wszystkie, no nie wszystkie wiadomo, ale różne przypadki opętań, nie, nie, nie samych opętań, bo, bo właściwie takie rzeczywiste, prawdziwe, typowe, książkowe, teologiczne opętania to się zdarzają bardzo, ale to bardzo rzadko. To trzeba też wiedzieć. No ale takie różne nieprzyjemne przygody, które ludzie niestety sobie czasami z więk- bardziej lub mniej swojej winy zafundowali. On to tam opisuje i robi to po amerykańsku. Konkretnie na temat, nie, nie powiem z poczuciem humoru, bo tu nie ma heheszków. Heheszków z tego raczej nie, nie polecam robić. Ale tak bez jakiegoś takiego o, szatan, o, już jesteście wszyscy. Nie. Spokojnie, z tym takim głównym motywem: Jezus jest Panem, Jezus zwyciężył szatana, szatan nic nam zrobić nie może. Czasami próbuje tam się odszczekiwać, jak ten kot, a właściwie pies, który na prastarej słowiańskiej gruszy siedzi i odszczekuje się. No, to tam próbuje, ale nic poza tym. I to są takie, książka sama jest w, w postaci takich krótkich wpisów. One są też, były kiedyś na blogu, one zostały tam nieco y, wyedytowane, trochę dodane, teologicznie y, ubogacone, ale generalnie jest przypadek, on go opisuje, mówi, dlaczego się tak mogło dziać, co było niebezpieczne, y, czego się należy w takim razie wystrzegać. No i, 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 i zawsze w tej perspektywie takiego ostatecznego zwycięstwa Jezusa nad szatanem, nad śmiercią, nad lękiem, nad wszelkimi chorobami, nad jakimiś e, właśnie zniewoleniami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Żeby nie być gołosłownym. Wchodzę teraz w, w rzepak i w konkrety. I to jest bardzo ważne, bo właściwie no godziny nas mm, dzielą od ostatniego pożegnania papieża Franciszka. Już tyle zostało na ten temat powiedziane, że nie ma sensu dodawać, ale o tym właśnie także mówi ojciec ksiądz Rossetti, Papież Franciszek wielu, kilkakrotnie, kilkukrotnie wypowiadał się na temat właśnie szatana, którego on uważał za siłę osobową. Prawdopodobnie, najprawdopodobniej miał też doświadczenie jakiegoś, jakiejś szatańskiej opresji. Była to jakaś dla niego swego rodzaju trauma. I tutaj bez jakichś psychologizowań, no po prostu jeśli ktoś kogoś, znaczy jeśli kogoś atakował szatan w jakikolwiek sposób, to potwierdzi nic fajnego. Także Ojciec Święty doskonale wiedział, że to jest rzeczywistość, że to jest osobowe, że to jest tak ekstremalnie złe. I zawsze podkreślał i dawał tą radę, którą niczym dobry syn za Ojcem Świętym powtarza autor książki. Nie wchodźcie w dialog z szatanem, nie wchodźcie. Nie dyskutujemy z szatanem. Jak jedynie, co można pogada- pogadać, zwrócić się do szatana, to w trakcie egzorcyzmu. Egzorcysta ma takie uprawnienia właśnie na mocy wysłużonych zasług, wysłużona tautologia, ale Jezusa Chrystusa, może się zwrócić do szatana bezpośrednio, wyrzucając go, rozkazując mu w imię Jezusa Chrystusa, ale tylko to, bo właśnie ojciec Rossetti mówi, że raz zadał jedno pytanie za dużo, po prostu powodowane jakimś swoim poczuciem, no może troszeczkę zawodowej ciekawości, zapytał coś niepotrzebnie. To nie było, to, to, to w tym temacie egzorcyzmu to nie było istotne. No ale on się niestety zapytał i potem już była jazda. Także <laughs> nie dyskutujemy z szatanem. Wiemy, że jest piekielnie par excellence inteligentny i sprawy związane z egzorcyzmem, modlitwą o samego egzorcyzmu, czy uwolnienie i tak dalej, i tak dalej, zostawiamy to profesjonalistom. Nie robimy przy tym samodzielnie. Oczywiście możemy się modlić jak najbardziej, oddawać w opiekę Matce Najświętszej, Jezusowi, mówić właśnie: Jezu, ufam Tobie, Tobie się całkiem, całkiem poddaję, oddaję, pod Twoją obronę się uciekam, Ty sam mnie broń, ja sam niczego nie potrafię. To, ale to, to są normalne modlitwy wierzącego katolika. Tak. A jeśli jesteście zainteresowani, ale nie chorobliwie, podkreślam, i jeśli y, chcielibyście się dowiedzieć nieco więcej, Pamiętniki amerykańskiego egzorcysty, ojciec Rossetti. Miałem przyjemność, radość i no naprawdę łaskę Wykonania tej roboty dla wydawnictwa Esprit, która e, książkę wydała bardzo ładnie, nawet takie skrzydełka są, a jak są skrzydełka, o to już musi być dobra książka. Okej. <laughs> Serdecznie wszystkich polecam e, z pola, jak okiem sięgnąć i tam, gdzie nie sięgnąć też. Michał Nalewajka, Bezpański Pies, kanał. Dajcie lajka, dajcie suba, a jak nie, zostańcie z Bogiem.